Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was recenzję bardzo ciekawej lampki. Lampki LEDowej Colbor C L sześćdziesiąt. To, co tu widzicie, to maleństwo, to jest cała właśnie jednostka lampa L E D, czyli światła ciągłego. E, ogólnie lamp L E D, światła ciągłego, znaczy lamp światła ciągłego, takich LEDowych, jest na rynku dzisiaj bardzo dużo i ciężko coś polecić, jeśli się nie wyróżnia jakimiś po prostu konkretnymi cechami. I teraz ta lampa ma bardzo fajne, bardzo fajny zestaw cech, które czynią ją bardzo atrakcyjną na rynku konkurencji właśnie innych lamp o mocy sześćdziesięciu watów. Natomiast ma też, e, pewne minusy, o których sobie powiemy. I teraz tak, jest to właśnie, tak jak widzicie, taka mała lampeczka wielkości, nie wiem, większego, grubszego obiektywu, e, która ma moc właśnie sześćdziesiąt watów. E, świeci światłem stałym, ma mm, zmienną temperaturę barwową, także jest bicolor, ale, co jest też bardzo fajne, będą niedługo wersje też R G B, nad które, e, gorąco czekam. Kuba Kaźmierczyk już je, mm, miał na testach, widziałem, to jest tej samej wielkości lampka, po prostu jest R G B. Mm, Teraz, e, u polskiego dystrybutora obecnie, e, są tylko bikolory, ale będą też właśnie R G B niedługo. E, natomiast cała lampa właśnie jest tej wielkości i jest zasilana z U S B C. Także zasilacz, który tutaj jest dodany, to ja może go wyciągnę. To jest po prostu taka kostka, taki zasilacz z dwumetrowym kablem na U S B C dziewięciowatowy, który wygląda jak taki, taki zasilacz do MacBooka, tylko że czarny. E, I no, ja byłem mega zadowolony, jak usłyszałem, że w końcu jest jakaś lampa na <laughs> U S B C. E, mam nadzieję, mam na myśli tutaj lampę światła stałego, bo błyskowe też są obecnie niektóre modele, ale to kiedyś może o tym. I byłem zadowolony, dlatego że po prostu dzisiaj wsz-, dużo rzeczy jest na U S B C i nawet laptopa można zasilić z U S B C, telefon sobie podładować, wszystko. Natomiast tutaj na tym zasilaczu, który jest bardzo fajny, bo dziewięćdziesięciowatowy, także dosyć mocny, bo zasili dużo. Niestety jest taka mała naklejeczka, że prosimy nie ładować, e, innych ż-, urządzeń niż naszej lampy tym. Także no, nie odważyłem się, ale zakładam, że nie wiem, no, nie wiem jak bardzo by to zaszkodziło, chociaż wolę nie ryzykować. Także niestety trzeba będzie mieć kolejny ten, <laughs> e, kolejny zasilacz do laptopa i do wszystkiego innego. W każdym razie, poza tym jak podłączymy do laptopa, to nie zasilimy lampy. Mamy właśnie taki zasilacz U S B C, co jest bardzo fajne, bardzo wygodne i mamy taką bardzo malutką lampkę. I teraz ona świeci tak jak każda lampa świeci, po prostu sobie świeci światłem stałym, ciągłym, maksymalnie, e, sześćdziesiąt watów. Mamy tutaj z tyłu taki, mm, dosyć czytelny, duży wyświetlacz, kilka przycisków, to oczywiście są te tryby, tak jak w każdych lampach.
Także nad tym nie będę może się rozwodził, bo to jest standardowa lampa bicolor z efektami typu żarówka, błysk, coś takiego. Także to jest standardowe. Ale jak sami widzicie, cała budowa tej lampy jest niestandardowa i ona cała też jest niestandardowa. Już nawet ten zasilacz na U S B C. I ona jest bardzo malutka. I jak widzicie, ona ma tutaj takie szyny. Tutaj ma wypukłe, tutaj ma wklęsłe. E, tutaj też są dwa pokrętła do sterowania tam ustawieniami i temperaturą, mocą. Fajnie. Ster-, steruje się, ok, jest git. Natomiast to, co wyróżnia tę lampę, to właśnie te szyny i jej budowa, przez to, że lampy te można ze sobą łączyć. Tutaj są takie niebieskie tylko naklejki od tych, tych. E, także to się po prostu zdejmuje i mamy. <clears throat> Te lampy można ze sobą łączyć. Można je łączyć w tyle, ile tych lamp mamy. I co tutaj automatycznie robimy? sto dwadzieścia watosekund, sto osiemdziesiąt watosekund, sto dwadzieścia watów, sto osiemdziesiąt watów, sześćdziesiąt watów, a wszystkie razem trzysta sześćdziesiąt watów. I to jest super opcja. Możliwość łączenia takich lamp. Możliwość łączenia ich na przykład w taki długi, e, słup światła, możliwość łączenia ich, e, w macierze typu tam, nie wiem, ja robiłem dwa na trzy, można trzy na trzy, no to mamy, e, dziewięć lampek, no to już naprawdę spora moc, ale to, co właśnie je wyróżnia, to jest to, że można, one są modułowe i mają bardzo fajną funkcję do tego, poza oczywiście sterowaniem z aplikacją, tak jak wszystkie dzisiaj lampy mają, to te lampy, e, jeżeli wejdziemy w tryb, e, tutaj w menu, to one mają taki tryb jakby radiowy, już wbudowany. I teraz, no bo jak mamy połączone na przykład, nie wiem, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia lamp ze sobą, jeżeli macie kasę, no to możecie i dwadzieścia lamp połączyć. E, cena chyba jednej, nie pamiętam, poniżej tysiąca złotych, ale coś w takich granicach, tak jak większość takich lamp. E, jeżeli połączymy wszystkie ze sobą, no to ok, możemy sparować z aplikacją, no to wszystkie manipulujemy, znaczy kontrolujemy z aplikacji, ale jeśli nie mamy aplikacji, to co zrobić, żeby na każdej nie kontrolować mocy? Możemy ustawić jedną z tych lamp w tryb, y, transmitter i tak, w tryb transmitter, a resztę w tryb receiver. Dzięki czemu jak sterujemy jedną, to ona zachowuje się jak master i podaje te same ustawienia do innych. Z małym lagiem, ale podaje. Także możemy wtedy sterować tylko jedną jednostką i wszystkie inne odbierają te same ustawienia, co jest bardzo fajną funkcją. Jest jeszcze funkcja repeater, gdzie jeżeli na przykład, e, lampy są daleko od siebie, to po-, postawimy na środku lampę w trybie repeater i ona wzmocni sygnał pomiędzy tamtymi lampami. Także jest to bardzo przemyślana konstrukcja właśnie do takiego łączenia lamp. Natomiast przez to, że te lampy są takie małe, To jak możecie się domyślić, ciężko tutaj o jakieś modyfikatory. I oto oczywiście producent zadbał w formie adaptera Bowens. Ten adapter Bowens, on jest po prostu nasuwany na naszą lampę, na te szyny, bo te szyny, one mają takie mm, łożyska, które się wciskają, takie kuleczki srebrne. Nie wiem, czy tutaj będzie dobrze widać. One tutaj mają takie srebrne kuleczki i one się po prostu wciskają, jak lampa najeżdża, a w tej szynie wklęsłej są takie dziurki, gdzie tam później ta kuleczka tak pstrykuje się. I tutaj tak samo działa właśnie ten adapter, czyli po prostu go wciskamy. I po prostu, żeby go ściągnąć, to go ściągamy siłą. I teraz możecie sobie pomyśleć, że no taki nakładany, nasuwany adapter może nie dźwignąć zbyt ciężkich, na przykład zbyt dużych modyfikatorów i macie po części, możecie mieć rację, dlatego że zwykłe modyfikatory, jak tutaj nałożymy i skierujemy lampę tam pod kątem czterdziestu pięciu stopni, to tutaj nie ma ryzyka, że to się jakoś ześlizgnie czy coś, bo to jest tutaj naprawdę fajnie sztywno siedzi, naprawdę trzeba się postarać, żeby coś tutaj zrzucić siłą. Natomiast ja powiesiłem sto pięćdziesiąt Octeradże w ten sposób, znaczy po prostu wczepiłem, podniosłem za lampę i radża się podnosi. Także modyfikator, jeśli, byś, jeżeli byśmy sobie tutaj spokojnie na boomie podnieśli taką lampę z modyfikatorem do góry, to się nic nie stanie. Natomiast jak szarpałem lekko, to też modyfikator nie spał, ale jak wykonałem taki ruch, taki wiecie, porządne strzepnięcie modyfikatora z lampy, to wtedy spadł pod ciężarem. No dawaj. O, wtedy się wyczepił. No tutaj było mi ciężej. E, chyba po prostu pod jakimś kątem się da. W każdym razie da się zrzucić modyfikator i w, wydaje mi się, że w sytuacji, gdzie na przykład e, obniżalibyśmy lampę z bardzo wysoka i nagle zatrzymalibyśmy statyw albo by spadł i uderzył bez amortyzacji gdzieś, po prostu jakaś jedna sekcja statywu, to w takiej pozycji mógłby ten modyfikator spaść. Natomiast tak jak podnosiłem za lampę i tak lekko trząsłem, to ten modyfikator zostawał. Także taki duży, tutaj bym uważał, bardzo uważał z montowaniem tego i był bardzo ostrożny z przesuwaniem statywu z tym modyfikatorem. Natomiast mniejsze modyfikatory i takie pod kątem powiedzmy na czterdzieści pięć stopni, coś takiego, to jest zero problemu. To tego problemu w ogóle tutaj nie ma, to bez problemu możemy sobie właśnie na tym uchwycie to mocować. To jest taki fajny kawałek plastiku, także to się dobrze trzyma, a cała lampa jest zbudowana z aluminium. Te wszystkie szyny, to wszystko jak łączymy te lampy, to wszystko jest aluminiowe. I tu właśnie sobie możemy wsunąć tą lampę i tu są właśnie te takie wypustki. Ja to spróbuję jakoś tak, o, cyk, i później też dociskamy i no właśnie.
Bo teraz mi się ten... Bo jedno weszło, a teraz nie chce, nie chce mi wejść, żeby kliknąć się tam do tego. No, pod złym kątem chyba to robię, bo ja tutaj je rozmontowywałem i ta jedna rzeczywiście mi tutaj nie chciała wejść. Dobra, także tutaj nie będę się teraz siłował z tym, bo ja miałem te lampy ustawione właśnie w tym takim ustawieniu trzy na dwa i <laughs> ciężko mi było je rozmontować, także jak już się raz je zmontuję, to trzeba uważać, żeby tam właśnie je rozmontowywać, bo to jest jednak trzy aluminium o aluminium i teraz jak pod złym kątem będziemy naciskać właśnie ten, rozpierać, to ciężko nam to będzie, ciężko je będzie rozsunąć, natomiast się da spokojnie. I ogólnie ja się właśnie bawiłem tą lampą przez panel dyfuzyjny i tutaj robiliśmy sesję sobie w Blackfishu, gdzie, znaczy Blackfish teraz zero pięćdziesiąt dwa B, gdzie po prostu użyłem panelu dyfuzyjnego i sześć takich lamp za panelem dyfuzyjnym umieściłem i to mi dało naprawdę dużo światła. To było trzysta sześćdziesiąt watów łącznie, wszystkie sześć lamp na pełnej mocy. I tutaj parametry fotografowania miałem takie bardzo przyjemne, gdzie nie musiałem się martwić o jakieś poruszenia. Na otwartej przysłonie sobie fotografowałem, ale bez problemu miałem tutaj dużo światła. Później natomiast ten sam, to samo ustawienie lamp użyłem z parasolką srebrną, tylko że pojawił się taki problem, że gdzieś tą parasolkę trzeba było przełożyć i po prostu parasolka była na osobnym statywie, a lampy były na osobnym statywie i one sobie tak doświetlały, właśnie świeciły w kierunku tej parasolki. Także tutaj był taki problem, że nie mogłem tej parasolki jakoś łatwo umieścić w tych lampach. No i problem pojawia się taki, że jeżeli mamy sześć takich lamp, no to musimy je wszystkie zasilić. Także od każdej lampy idzie osobny kabel i mamy wszystkie sześć takich właśnie zasilaczy do jednego przedłużacza i to do jakiegoś gniazdka ciągnąłem. Także to było trochę upierdliwe. Natomiast co jest jeszcze trochę upierdliwe, bo tutaj jeśli chodzi o takie mm, konstrukcyjne rzeczy, to ta lampa jest bardzo fajnie przemyślana, ona tutaj ma otwory wentylacyjne, wszystko jest fajnie, się chłodzi. Ona jakoś tak super głośno nie pracuje, ma dwa tryby też tutaj chłodzenia, inteligentny i zwykły, czyli inteligentny będzie się ściszał, kiedy nie musi po prostu mocno pracować, a zwykły będzie zawsze sobie tam chyba chłodził, czy tam to jest quiet, w każdym razie nie jest jakoś super głośna ta lampa. I tutaj mówię, designersko, czy tam też konstrukcyjnie ona jest bardzo fajnie przemyślana. Natomiast żeby ją postawić na jakiś statyw, to jest potrzebny nam właśnie taki uchwyt przegubowy dodawany w zestawie. Ten uchwyt przegubowy tutaj się po prostu na tą szynę wsuwa, tutaj się dokręca, tam jest taki, taki rozporowy element, gdzie po prostu w tej szynie mocno się trzyma, to nie ma bata, żebyśmy delikatnie dokręcili, żeby to zsunąć, to się mega mocno trzyma. To jest bardzo fajny uchwyt do, do tutaj zaciskania, to jest na ząbkowo, plus mamy też taki, znaczy ten przegub jest taki ząbkowany, także się bezpiecznie Bezpiecznie w pozycji tutaj się nam mm, zaciska. I mamy na dole taki, taką śrubkę z takim śmiesznym e, kawałkiem aluminium z dwoma takimi e, tunelikami. Nie wiem, czy to tutaj będzie widać. I te tuneliki są po to, żeby kabel zabezpieczyć właśnie tutaj z tego gniazda U S B C, no bo jednak jak pod kątem to jest, no to to U S B C wy-, wychodzi i się wygina, tak w dół ciągnie ten kabel, także to jest do baza-, zabezpieczenia tego kabla. Ale czego tutaj nie ma? Uchwytu parasolkowego. I to jest ogromny minus tej lampy, dlatego że one by bardzo fajnie właśnie współgrały, jakbyśmy tak zmontowali sobie trzy, cztery, jak ktoś ma, to nawet dwie, to bardzo fajnie by współgrały właśnie z jakąś parasolką. Nie ma niestety tutaj możliwości przymocowania parasolki w żaden sposób, nawet przez ten uchwyt boensowy, także tu jest mały minus. Nawet spory minus bym powiedział, jeśli chodzi o możliwość modyfikacji światła. To, o czym myślałem, to jakiś po prostu taki dodatkowy uchwycik właśnie na te szyny, żeby móc zainsta-, zamocować jakąś parasolkę, tylko po prostu z taką śrubką. Coś nawet modułowego, żeby, żeby się dało, no bo jednak ciężko to jest tutaj zrobić i dlatego ja używałem tego właśnie z panelami dyfuzyjnymi. Dodatkową rzeczą, o jakiej pomyślałem, którą warto byłoby na przykład wprowadzić w tych lampach, to może większy zasilacz z podwójnym kablem. Czyli taki kabelek z rozgałęzieniem, gdzie dwie połączone razem lampy zasiliłby po prostu z jednego kabla do gniazdka, dlatego że jak ja miałem sześć lamp połączonych razem, to musiałem sześć zasilaczy ciągnąć. I teraz gdybym miał tych zasilaczy trzy z podwójnym kabelkiem, to byłoby mi dużo łatwiej, a gdyby na przykład były oferowane takie zestawy, że dwóch lamp z tym y, zasilaczem, on też mógłby być taki, że miałby na przykład tą końcówkę taką doczepianą, chociaż to też jest punkt, który może zawsze zawieść. Natomiast fajnie by było, gdyby to było bardziej przemyślane, jeśli chodzi o zasilanie, żeby nie trzeba było tych kabli tylu aż ciągnąć, bo lampy te są sześćdziesięciowatowe. One są sześćdziesięciowatowe, zasilacz jest dziewięćdziesięciowatowy. I teraz ja myślałem, że powiedzmy zrobimy sobie, można by było zrobić tak, że zasilacz będzie sto dwadzieścia i zasili lampy dwie sześćdziesięciowatowe, natomiast próbowałem też te lampy zasilić z powerbanka, który ma power delivery sześćdziesiąt pięć watów i mi się nie udało ich włączyć. Także jest szansa, że jest potrzebne więcej mocy niż właśnie sześćdziesiąt watów, dlatego one są dziewięćdziesiątki te zasilacze i wtedy by trzeba było stworzyć taki jeden duży zasilacz sto, stu osiemdziesięciowatowy z podwójnym U S B. Nie wiem, czy to jest możliwe, ale mówię, że po prostu to, co jest upierdliwe, to jeśli mamy dużo lamp, to każdą trzeba osobno zasilić. Także mm, to są takie pewne minusy konstrukcyjne, czy też designerskie, jakie tutaj e, można powiedzmy znaleźć, można by było się przyczepić. Natomiast sama lampa, same te lampy Są na tyle ciekawe, że są warte uwagi, dlatego że są bardzo małe, są mocne, bo sześćdziesiąt watów to już wystarcza, żeby coś sobie tam w domu ponagrywać, czy też bawić się w jakieś portrety. Są właśnie zasilane z U S B C, co daje nam straszną taką, nie wiem, nie swobodę, tylko takie, jak to nazwać, jest to takie nowoczesne, no bo jednak każdy zasilacz zawsze miał taką wielką cegłę i trzeba było to ze sobą targać, a ten jeden mały zasilacz można wrzucić bardzo fajnie do torby. W ogóle te sześć lamp, jak miałem połączone razem, to one mi w walizce wchodziły do takiej przegrody, którą mam zrobioną, taką szeroką właśnie na różne pierdoły i one mi się tam idealnie mieściły. One wszystkie sześć lamp były wielkości jednej takiej większej, powiedzmy, lampy studyjnej albo jakiejś większej lampy LEDowej właśnie, e, takiego światła stałego, też nawet sześćdziesięciu albo powiedzmy stuwatowej. Także tutaj rozmiarami i konstrukcją te lampy są na pewno ciekawe. E, niestety z kilkoma minusami, ale to można przeżyć, dlatego że one wydają się być bardziej takie do delikatnych efektów. Fajnie by było, gdyby tutaj były jakieś takie jeszcze akcesoria dedykowane, na przykład jakiś snut albo jakiś taki optyczny projektor z Gobo, dlatego że one są właśnie takie fajne, małe i one są takie super na akcenty. Zwłaszcza jeśli wyjdą, yy, będą dostępne te lampy R G B, no to to są takie typowo małe lampy akcentowe, które można gdzieś wcisnąć, gdzieś tam umieścić, położyć, ten kabelek taki jeden zasilić, bez targania jakiejś wielkiej cegły, gdzie to naprawdę wygląda, jakby to super się sprawowało w ciężko dostępnych jakichś takich miejscach do właśnie oświetlania. Także tutaj widzę największe zalety tych lamp. Jeśli chodzi właśnie o takie codzienne użytkowanie, no to niestety widzę tutaj sporo minusów z możliwościami modyfikacji tych lamp ze względu na brak tego mocowania parasolki, bo to by się przydało tutaj najbardziej. Mówię, jakiś taki met-, aluminiowy mały element, takie, taki wsuwany z góry na tej szynie, gdzie ma tylko e, dziurkę na ten, na, na pałąk od parasolki i śrubką przykręcany i to wszystko, jakiś taki malutki elemencik i to by wystarczyło już, żeby ta lampa zyskała ogromnie większe możliwości. <laughs> Nie wiem, czy to w ogóle było, miało sens, ale żeby miało dużo większe możliwości właśnie modyfikacji. Dobra, to by było na tyle, bo to jest taki... Yy, znaczy chciałem po prostu podkreślić najbardziej unikatowość tych lamp w związku z innymi lampami, bo to, co yy, mógłbym jeszcze powiedzieć, no to jest to wszystko, co każda lampa w tym przedziale cenowym, powiedzmy, w tej, w tej kategorii ma, czyli tam wysokie odwzorowanie barw, tam wysokie C R I plus tam, nie wiem, bicolor, czy Tutaj jest akurat C O B soczewka, także jest w wysokiej jakości to światło, nie ma multicienia, pierdoły, ale to ma każda lampa. To, czego nie ma każda lampa, to właśnie ten modularny system i zasilanie z U S B C, plus te sterowania radiowe ty-, typu master i slave, plus repeater i takie właśnie ciekawsze opcje, które ta lampa ma w jej rozmiarach. Także to chciałem podkreślić najbardziej i mam nadzieję, że mi się udało przy tej bablaninie, którą tutaj Wam zaprezentowałem. Także to by było na tyle. Zostawię link do tych lamp w opisie, one są bardzo fajne i nie mogę się doczekać właśnie wersji R G B, bo na tamte będę najbardziej chyba polował do właśnie takich akcentów super. Także yy, czekam na tamte, bo tamte są chyba C L sześćdziesiąt R się nazywają. Także czekam na tamte i to by było na tyle. Także dzięki bardzo za poświęcony czas i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!